Cześć, witajcie na kanale megadyskont kropka p l i w dzisiejszym odcinku ponownie razem z Monią.
Tak! Monia!
Monia przybyła.
Tak!
Też przybyła, przyleciała, przyfrunęła, nie wiadomo skąd.
Przyfrunęłam, przyjechałam samolotem z krainy bajki.
Skąd? Serio? No dobra, jak chciała przylecieć samolotem. Ja bym wolała lecieć balonem, słuchajcie.
Tak!
Nie mam pojęcia czemu samolotem.
Bo on daleko.
Balony chyba są bezpieczniejsze, nie wiem. A mi się balony też podobały takie.
Ja się balonem boję.
O, takim wielkim balonem, tak jak, jak, jak w takiej latarence.
Ale ja się boję. Ale ja się boję.
A ja nie. Dobra, no to ona nie lata balonem.
Ale ja się boję. Nie!
Nieważne! To i tak jest nieważne, bo dzisiaj gramy w Shark Manię.
<gasps> Rekiny!
To też, słuchajcie, sami mówiliście, żebyście chcieli zobaczyć tą grę, więc specjalnie dla Was możecie się przyznać w komentarzach, kto bardzo chciał Shark Manię.
Tak. Mhm.
Więc specjalnie dla Was już w nią gramy. Spójrzcie, w zestawie mamy rekina! No bo skoro shark, no to rekin, wiadomo, jest rekin, niebezpieczny rekin, ale tu jest drugi! Trzeba być bardzo ostrożnym. Mamy też fale, fale i fale. Ukryty skarb. O tutaj, tu mamy nasze złoto. Takie złote talary od piratów, spójrzcie. A nasi piraci, skoro już o nich mowa, są tutaj tacy troszkę malutcy, ale pirat to pirat, trzeba się, no może nie się bać, ale być ostrożnym. Mamy dodatkowe elementy, kostkę, no i jeszcze takie cuda, z których możemy zbudować co? Jak myślicie, co wam to przypomina kształtem? Łódka! Rozłożyłyśmy już wszystko, co mamy w środku. Wszyściutko zbudowałyśmy cały tor. Słuchajcie, jest tu taki podejrzliwy most. On w tej chwili, rekiny też, nie jeden, są dwa, słuchajcie.
Rekin!
No i taka wędrująca płetwa jeszcze.
Dwa!
<laughs> Dobra, zamykamy most, pomóż mi, Monia. Zamykamy most. Most jest niebezpieczny, bo jest jakiś połamany, krzywy i w ogóle straszny. Ale my jesteśmy piratami.
Z dziurami.
Nie boimy się przeszkód.
Ja spróbuję fioletowego.
Idziemy po złoto! Idziemy po złoto. I słuchajcie, dobra, to złoto trzeba jakoś tak rozwalić jeszcze.
Piratami. Na czachy.
Na czachy, no pewnie, bo pod spodem są liczby. Ja Wam pokażę na przykład taką jedną. Tu jest jedynka. Zobaczcie, pod spodem są liczby. Może tak ją wymieszam, żeby gdzieś tam zginęła. Żeby nie było, że podglądam. I, i możemy tak. Wybieram sobie pionka. A ty jesteś fioletowym piratem, jest Monia, a ja będę czerwonym.
Tak! Ja już sobie wybrałam.
Ja biorę miecz na drogę. A może hak?
Wiesz, ja mam...
Miecz czy hak?
Ja mam pistolet.
Nie, ja biorę miecz. Jestem tym czerwonym. Poza tym to chyba jest pirat dziewczyna, bo ma długie włosy. To będę ja. Idziemy tutaj na statek. Tu jest początek trasy.
Idę.
Chodź. Tu mamy pola narysowane i sobie ogólnie będziemy spacerować po tym moście. Co tam możemy innego robić? Po co iść do parku albo nie wiem, gdzieś na miasto?
Właśnie.
Można chodzić po pękniętych mostach i uciekać przed rekinem przecież.
Tak.
Więc mamy też kostkę, kostkę.
Uhu!
No, łapiesz?
Kolorową kostkę.
Uhuhu, kostka, dobra. Monia złapała kostkę i ponieważ odpoczyna najmłodszy z graczy, no to wszyscy już wiedzą, Monia, juhuhuhu.
To ja. Tak.
Dobra, Monia pierwsza sobie kula kostką i wtedy ma do wyboru.
Hmm?
Jeśli kulnie na przykład dwa, To może zabrać albo dwa talary, albo iść o dwa miejsca do przodu, ale w momencie, kiedy zacznie kulać, co się dzieje? Trzeba będzie uciekać przed rekinem, bo włączę rekina, o tutaj skrzynią.
Tak, i będzie leciał ten niemały.
No, płetwa będzie nas gonić, most się będzie psuł i rekiny będą atakować.
Trzeba będzie szybko.
Szybko uciekać. Ja nie lubię rekinów, to już wiecie, już mówiłam chyba mnóstwo razy o tym, że nie cierpię rekinów.
Mhm.
No ale trudno, zaraz zaczniemy, nie?
Tak, więc działamy.
Uciekamy przed rekinami. O! To Monia zaczyna. Pierwsza turla.
Tak, uwaga, uwaga.
Cztery talary, czy do przodu talary, czy...
Cztery.
I, bo włączam rekina.
Właśnie, włącz, to czekaj to.
I start. Talary czy do tego. I szybko dajesz mi kostkę.
Biorę y, i idę, idę, łap.
Cztery to daj mi.
Szybko. Raz, dwa, trzy, cztery.
Ja też turlam. Ja mam trzy. Ja też chcę trzy do przodu. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Most się popsuł.
Szybko.
Szybko teraz ty, no dalej, bo rekin się zbliża.
Cztery.
Cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Dobra, ja cztery. Też chcę do przodu, bo rekin idzie.
Trzy. Raz, dwa, trzy.
To ja pięć nazbieram talarów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Muszę z jakimś złotem tam przyjść, słuchajcie, bo bez złota to co to?
Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Skoro zgubiłam złoto, to muszę przychodzić po nie. Trzy. Raz, dwa, trzy. O nie, gorące miejsce, gorące miejsce.
Uuu, cztery.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Ale popraw ten most. Nie może tak być, słuchajcie.
Właśnie, psuje się. O.
Jeden! Ja sobie jeszcze wezmę jednego talara złoto.
Mm.
Ja będę zbierać złoto.
Cztery.
Most się psuje!
Raz, dwa, trzy, cztery.
Szybko! A nie masz złota. <laughs> Pięć.
Nie.
Raz, dwa. Ja będę zbierać złoto. Trzy, cztery, pięć. Dobra, teraz ty szybko!
Trzy. Raz, dwa, trzy.
Aaa!
Jestem!
A ja mam, uwaga... Jesteś?
No. Jestem i się rekin zatrzymał.
Rekin się zatrzymał. Ale ty jesteś bez złota.
No ale co, ale to jeżeli są jakieś...
No sumuje się punkty.
Nie, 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 tam było coś jeszcze inaczej.
No, że jeżeli sytuacja jest, jeżeli jest remis, ma się równo złota, to się wtedy wygrywa ten, kto pierwszy przyszedł na wyspę. Bo jak przyszedł na wyspę bez złota, jaki z ciebie pirat?
No tak.
Każdy pirat bierze złoto. A ja mam, <laughs> ja mam złoto, słuchajcie.
No dobra, no. Trudno.
Ile złota mam, zobaczcie. O, tyle złota, patrzcie, mam trzy, plus jeden to cztery, plus jeden pięć, plus trzy osiem, dziewięć, tu jeszcze mam dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście dolarów.
No. Super.
Słuchajcie, no zdobyłam złoto, no bo, no hej, o to chodziło, piraci szukają złota, nie? A skoro się, skoro się, o, Monia, tam po co złoto?
A ja sobie przebiegłam.
W ogóle nic nie potrzeba, szybko na wyspę.
No tak.
Byle żeby uciec przed rekinem.
Dobra, zagramy jeszcze raz.
Monia się przestraszyła rekina, słuchajcie, dlatego tak uciekała.
Tak. Bo ja się boję.
Ojejka, ja tam zbierałam złoto. Zagramy jeszcze raz, no bo słuchajcie, chyba niektórzy nie zrozumieli do końca zasad, o co chodzi w byciu piratem.
Tak. Trudno. Ale chciałam być pierwsza.
No wiem, Monia uciekała.
Nie byłam.
Zobaczcie, tu jest płetwa rekina, ja ją teraz ciągnę.
<gasps> Uuu.
Do końca, do końca.
Daleko, daleko. No przecież ja zawsze ciągnę do końca. Dobra, okej, jest. I słuchajcie, zamykamy mu paszczę. Tu kładziemy to i tu kładziemy to. Dobrze. I to tu. Uhuhu.
I zamykamy mosty.
Mosty, zamykamy mosty.
Dla pana starosty. Budujemy mosty dla pana starosty. Tak.
Dobrze.
Dla rekina.
Tak jest, zrobione. I słuchajcie, ja tak sobie myślę, że w sumie zagramy na dwa piraty, bo tak to nas, wiecie, no nikt nas nie zje, jesteśmy za szybkie. A tak to może nas chociaż rekin zje. Co?
Dobra.
Wejdzie? No.
Tak, ja się nie boję.
To chcesz zielonego czy niebieskiego jeszcze?
Zielonego.
Ej, to ten. <laughs> Dobra, to chodź tu.
Tak.
To ja mam czerwony i niebieski, Monia ma zielony i fioletowy.
Tak.
Uhuhu. No, oczywiście zaczyna najmłodszy z graczy, tak, o, proszę bardzo.
To ja znowu? Dobra.
No. A, start. I pamiętaj, zbieramy złoto lub idziemy do przodu.
Cztery. Trzy. Cztery.
To od złota rozpoczęła, więc sobie wziąłeś do serca. Ja chcę iść do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery. Szybko, szybko!
Jeden.
Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz ja idę, słuchajcie, bez złota.
Jeden. <laughs>
Jeden. Ta samo złoto zbiera teraz. Ja chcę też cztery złoto. Dobra, proszę. Cztery dolary.
Tu coś mi się źle kula. Dwa. Raz, dwa. Uciekaj szybko. Piracie!
Piracie, ja chcę cztery złoto.
Cztery.
Dwa, trzy, cztery.
Trzy. Raz, dwa, trzy.
Dobra. Pięć. O, mój pirat idzie. Mój był niebieski. Raz, dwa, trzy, cztery. Pięć. Dobra, stoję z tobą. Jak zje, to dwóch.
Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Ej, gdzie on stał? Tu? Trzy, cztery, pięć.
Tak, dawaj.
Tu. Szybko, idę. Biegnę. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Szybko. Szybko, bo mnie zjedzą. Szybciej. Dwa. Raz, dwa. Szybciej, szybciej. Zjedzą mi pirata.
Cztery.
Cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Spieszcie. Trzy. Raz, dwa, trzy. O nie, mój jeden. Szybko, rekin.
Ja tutaj byłam.
Masz kostkę, no szybciej. Rekin, moi dwoje tu są.
Jeden.
Zjedli go. Ty go wywaliłaś, jeszcze go nie zjadł.
Nie, dawaj szybko.
Szybko. Dwa, jest. Raz, dwa, tego zjedzą. Jego zjedzą. Jak nic, będzie zjedzony.
Trzy.
Patrz.
Raz, dwa, trzy.
A! Mówiłam, zjadł go rekin. Szybko. Jeszcze jeden został. Jeden. Szybciej, bo go zjedzą. No, turlaj.
Cztery.
Ja też. Dwa.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa. Szybko, moc się psuje. No masz. Ty już wygrałaś?
Aha. Tak, ale rekin jeszcze leci.
No to szybciej, możesz zbierać talary.
Pięć. Nie ma.
Jeszcze ja. Trzy. Raz, dwa, trzy. Szybciej. Teraz ty. Masz jeszcze talary?
Teraz ty, ja już nie mam co.
A, to ty już wygrałaś. To ja sobie zagram do końca. Raz, dwa, trzy, cztery. No dobra. Monia wygrała. Ogólnie rekin pożarł mojego jednego pirata, słuchajcie, o tego. No zjadł go niestety. Trudno. Nieładnie, rekinku, nieładnie. No zjadł go i... i... A! Mojego pionka jeszcze znowu mojego pirata zjadł. No ale w sumie Monia już wygrała.
Załóżmy, że był remis.
No i teraz liczymy punkty, nie? Tu są punkty, trzeba odwrócić talary.
Aha.
I dodajemy punkty. trzy, jeden, cztery, pięć, sześć, osiem, dziesięć. Ja mam dwanaście. Malutko mam w tej rundzie. dwanaście tylko.
Piętnaście.
O, Monia wygrywa tą rundę! No, widzisz, ze złotem się lepiej gra, nie?
Piętnaście! Nie.
Tak, tak ciekawiej było i na dwóch piratów też śmiesznie przynajmniej się coś działo. Mi się podobało, bardzo mi się podobało.
Trudno. No.
Tobie też? Dobra, Monia za nie mówiła.
Yy, tak.
Dobra, Aki, zdobyte złoto, wyspa ocalona, wyspa ocalona.
Tu, tu. Mhm.
No. Byłyśmy piratami.
Tak.
Nieraz.
Tak. Tylko dwa.
I było fajnie.
Tak.
Powiem Wam, że... Mm, no, nie wiem, czy bym mogła być piratem tak naprawdę.
Że...
Nie chciałabym uciekać przed rekinami, ale mogłabym sobie pływać. Byłoby pewnie całkiem spoko.
A ja bym chciała być piratką.
Ty byś chciała być piratką. Ja na przykład...
Ale, ale ty mi nie pozwoliłaś kiedyś.
Tak, ja ci nie pozwoliłam kiedyś, no racja.
Bo by mnie rekiny zjadły.
By ją zjadł, a Monia się boi, chociaż Monia szybko ucieka. <laughs> Co nie widzieliście, jak Monia ucieka na wyspę przed rekinem.
Tak? Szybko!
Nikt tak nie pędzi.
Może byłabym biedna, ale może bym przeżyła.
Co tam złoto, trzeba uciekać przed rekinem, właśnie. Powiem Ci, że pirat tak się nie zachowuje. Pirat by właśnie zbierał złoto, ja zbierałam złoto, tak jak pirat. Aby zaryzykował.
Nie tam. Ale cię zjadł.
A to tylko w drugiej rundzie mnie zjedli. I to jednego, to był taki tam... To był ten, on pewnie mył podłogę na statku czy coś.
To był nieprawdziwy pirat.
No nie wiem, w każdym bądź razie to nie był prawdziwy pirat, to była podróba, to był mój prawdziwy pirat.
Nie był.
Przetrwaliśmy prawie, z małymi tam drobiazgami.
Tak. Mhm.
I ogólnie nam się gra podoba. Mi się podoba, tobie też?
Tak.
No więc gra nam się podoba.
Mhm.
Cieszymy się, że nam podzie- po... zaproponowaliście taką grę, słuchajcie, o to mi chodzi.
Tak.
Chcecie z nami, o, podzieliliście tą grą, właśnie, bo to była jedna z tych gier, w które wy chcieliście grać. I bardzo nam miło, że my mogłyśmy akurat w nią zagrać, że napisaliście nam w komentarzu.
Właśnie.
I ogólnie cieszymy się, jak nam piszecie w komentarzu, co jeszcze byście chcieli zobaczyć, bo wtedy nam się jakoś tak fajniej to gra, nie?
Ui. Tak.
No, znacznie fajniej, słuchajcie, się gra.
Mhm.
Dlatego dziękujemy wszystkim tym, którzy chcieli, abyśmy zagrały w Shark Manię.
Dziękujemy z całego serduszka.
Tak. I jeżeli chcecie kolejne cuda, cokolwiek byście chcieli, to po prostu napiszcie i zobaczymy, co się wtedy będzie działo. Dobra? No to fajnie. To jeżeli gra Wam się podoba, to kciukasy!
Dużo.
Kciukasy.
Dużo.
Pamiętajcie o subskrypcji kanału tutaj.
Tu.
I do zobaczenia w następnym filmie.
Pa.
Pa!